Witamy wszystkich bardzo serdecznie na konferencji prasowej poświęconej nowemu wydarzeniu, które będzie dwudziestego pierwszego marca, czyli dokładnie za miesiąc od dzisiejszego spotkania. Tutaj w tym największym na Pomorzu Środkowym obiekcie kulturalno-sportowym, bo przecież w hali widowiskowo-sportowej na Śniadeckich, jak o tym informują na najróżniejszych stronach. Cóż to będzie za spotkanie? Wiadomo, że tego dnia nauczyciele, wychowawcy, moderatorzy, animatorzy organi-, organizują czas młodym. Dlaczego? Dlatego, że to jest czas, w którym rozpoczyna się, powiedzmy sobie wprost, wiosna, mówiąc delikatnie. I jest to tendencja do tego, żeby tego dnia y, trochę inaczej spędzić czas w szkole. Y, Zatem ta oferta, którą my chcemy dzisiaj Państwu złożyć, jest to zaproszenie do tego, by wobec najróżniejszych wycieczek, które wtedy są organizowane, najróżniejszych spotkań, najróżniejszych konkursów, wyjść, dni sportu i tudzież innych rzeczy, które są organizowane we wszystkich szkołach praktycznie, była oferta na poziomie spotkania, które wierzymy, że głęboko się wpisze nie tylko przez to, przez sam fakt tego dnia, ale na stałe do, do, do jakiejś na-, naszej siatki. Chodzi o, o spotkanie właśnie tego dnia, które będzie scelowane na inspirowanie i na zrobienie czegoś dobrego razem z młodymi ludźmi. Cel, który narzuciliśmy temu spotkaniu, to jest przede wszystkim wobec całej sytuacji ogólnoświatowej modlitwa, może to trochę nieco szokować, o pokój na świecie. No ale jak wiemy, kiedy tysiące młodych ludzi przyjeżdżają na Lednicę, to mają konkretne cele postawione przez organizatorów, więc my nie boimy się stawiać wymagań dla ludzi ambitnych, młodych, którzy będą chcieli przyjechać na to spotkanie, wielogodzinne spotkanie, by modlić się za ich rówieśników na całym świecie, a szczególnie w Ukrainie, gdzie toczy się wojna. Więc to jest zasadniczy cel tego spotkania, modlitwa o pokój za te wszystkie kraje, na, w których trwa wojna. Wiemy, że jest ich kilkanaście, ale szczególnie wobec Ukrainy, gdzie, gdzie jest to najbliższe nam wobec tego wszystkiego, co się dzieje za naszą wschodnią granicą. Spotkanie będzie miało wiele płaszczyzn, to znaczy będzie miało wiele, wiele wątków. Po pierwsze, będą tam tradycyjne formy modlitwy, które młodzież zna, natomiast w inny sposób przeprowadzone. Będzie między innymi interaktywna droga krzyżowa, w której młodzi ludzie będą mogli w poszczególnych stacjach z najbardziej znanymi w świecie tiktokerami przeżywać pewne treści.
Bo jeżeli ktoś na co dzień pracuje z młodzieżą i ma sześćset tysięcy subskrybentów na TikToku, to znaczy, że on jest rozpoznawalny w świecie młodych i wie, w jaki sposób do tych młodych do, docierać. A mówię tutaj o tych, którzy przygotowują drogę krzyżową, specjalną drogę krzyżową dla młodych, która z kolei nie będzie tylko jakimś odczytaniem czy jakimś, jakąś formą modlitwy na poziomie jednej gadającej głowy, tylko ta interaktywność tej drogi krzyżowej będzie polegała na tym, że młodzi będą mieli konkretne zadania. Przykładowo jest stacja czwarta i jest szansa, żeby kiedy Jezus okazuje miłość swojej matce przez zwykły, prosty gest, na przykład wysłać es em es a do swoich najbliższych, żeby tę miłość okazać. Pokazuję przykładową stację, która ma zainspirować do tego, co będzie się działo, a chcemy przygotować najróżniejsze rzeczy, właściwie chcemy przygotować, przygotowujemy najróżniejsze rzeczy, które z poszczególnymi stacjami będą związane w taki sposób, aby rozwijały młodych ludzi w pięknie, w dobru, w tym, by mogli oni nie tylko zainspirować siebie, ale zainspirować innych. I druga forma modlitwy, którą przewidujemy jako znana forma modlitwy, będzie to modlitwa drogą krzyżową, przepraszam, mszą świętą. Święty Augustyn mówi, że my często nie dojrzewamy do tego, żeby modlitwa Eucharystią stawała się w ogóle modlitwą. Jakby nie, nie umiemy się modlić mszą świętą, więc będziemy prowadzili to w taki sposób, aby dla młodych ludzi te znaki były czytelne. Od najprostszej sprawy dotyczącej złożenia intencji do koszy, które będą przed Eucharystią wystawione, żeby oni mogli swoje intencje czy swoje sprawy przynieść, po konkretne zaangażowanie ich od śpiewu po różne inne rzeczy, które będą przygotowane na ten czas tejże mszy świętej. To mówimy o takich dwóch zasadniczych, bardzo istotnych punktach, tak jak na Lednicy jest przykładowo adoracja Najświętszego Sakramentu i msza święta, i ona, Lednica gromadzi tysiące ludzi. Tak my na tych dwóch punktach, wiemy, że to jest Wielki Post, chcemy dać bardzo interesującą, w bardzo interesującej formie tę treść, która jest niezmienna, bo przecież Ewangelia jest niezmienna, czyli zaproszenie ludzi do wejścia głęboko w spotkanie z Bogiem to jest to, co będzie nam towarzyszyło przez całe spotkanie.
W naszej diecezji jesteśmy w czasie, kiedy wchodzimy w drugie pięćdziesięciolecie jej istnienia i, i tak z biskupami, kiedy zastanawialiśmy się nad tym, jak duszpasterstwo młodzieży rozruszać, zaangażować jeszcze bardziej młodych, wcalić w Kościół, to powstała taka inicjatywa, żeby duszpasterstwo młodzieży od tej pory nazywało się Młodym Winem.
Więc szukamy cały czas wina, którym jest wiara, którym jest orędzie Jezusa, to, co nam przynosi, relacja z Nim, i to jest niezmienne, bo Jezus rzeczywiście Ewangelii nie zmienia i nie mamy zamiaru jej zmieniać, ale szukamy cały czas nowych form, młodych form przekazania tego wina do nowych bukłaków, do, do nowych ludzi, którzy cały czas przychodzą, więc bardzo się cieszę, że, że taka inicjatywa powstała i chcemy jako Duszpasterstwo Młodzieży też się w to włączyć. Nowej formy tych samych treści, które były, no bo Droga Krzyżowa, Msza Święta, Msza Święta to w ogóle centrum naszej wiary, a Droga Krzyżowa jest jakoś bardzo wpisana też w przeżywanie Wielkiego Postu, więc to wydarzenie ma się wpisać też w okres Wielkiego Postu, choć w formie trochę innej niż tradycyjna Droga Krzyżowa w Kościele, bardziej zaangażowanej i właśnie na wzór tego młodego wina w nowych bukłakach, choć cały czas tego samego wina treści tej samej.
Od ponad dziesięciu lat mamy taką łaskę z przerwą na pandemię prowadzenia rekolekcji dla młodzieży na halach. Widzieliśmy wypełnione hale po kilku tysięcy młodzieży. Widzieliśmy, jak, jak, jak niezwykłą atmosferę młodzież potrafi stworzyć, otworzyć się na Boga, otworzyć się na siebie nawzajem. To jest po prostu taka energia, takie, takie doświadczenie, które po prostu no, żal byłoby nie wznowić właśnie po tym czasie przerwy. I zatęskniliśmy za tym bardzo. Mamy też takie doświadczenie, że młodzi ludzie mają wiele też do przekazania swoim rówieśnikom, nie tylko w tym, że w tym świecie wirtualnym, ale też spotkania się twarzą w twarz. Dlatego właśnie chcieliśmy to spotkanie zorganizować o nazwie Usprawiedliwieni dwadzieścia jeden zero trzy. I to jest takie niesamowite, bo wielu ludzi po Stadionie Młodych właśnie pisało do nas, kiedy następne spotkanie, co, zróbcie coś, chcemy się spotykać, chcemy się modlić, chcemy nawet przystąpić do takiej no, szczególnego formy modlitwy właśnie jak Droga Krzyżowa, ale też szczerze mówiąc mówili o spowiedzi świętej, mówili o tym, żeby się razem pomodlić, bo bardzo tego potrzebują. Wierzymy, że jest to natchnienie po prostu z ducha i że to przyniesie dobre owoce. Koszalin nie jest w centrum Polski, ale drogi dojeżdżają i mamy nadzieję, że młodzież z Polski się zgromadzi. Mamy już też głosy, że czekają tylko na rozpoczęcie zapisów i, i to, że, żeby się właśnie spotkać tego dnia i przyjechać. Nasz zespół Stadion Młodych będzie posługiwał. Tak jak posługiwaliśmy muzycznie na Stadionie Młodych, tak będziemy posługiwać tutaj modlitewnie. Szczerze mówiąc, jest to niezwykła łaska, niezwykła szansa i naprawdę czasami jest tak, że zagramy jedną nutę, a oni już śpiewają. Więc czekamy na to wydarzenie naprawdę z radością i już nie możemy się doczekać, kiedy spotkamy się twarzą w twarz z młodymi, cudownymi ludźmi i ich wychowawcami, katechetami i nauczycielami. No i mam nadzieję, że rodzicami.
Oprócz tradycyjnych dwóch form, w których Można powiedzieć, będziemy odnajdywać Pana Boga. Chcemy także zainspirować młodych odnalezieniem Pana Boga w zwykłych, prostych rzeczach, które urastają do rangi znaku. Mianowicie całe spotkanie będą spinały dwa rekordy, które pragniemy pobić. To są rekordy, które mamy zamiar odnotować w księgach rekordów. Zobaczymy, na ile uda się, w jakiej księdze, ponieważ tych ksiąg rekordów w Polsce i na świecie jest bardzo dużo. Od chrześcijańskiej księgi rekordów poprzez polską księgę rekordów aż do księgi Guinnessa. Jeden rekord to jest, to są oklaski. Może kogoś to zdziwić. Jeden z odnotowanych rekordów, na przykład w Księdze Rekordów Guinnessa do tej pory, to były dwie godziny pięć minut aplausu. My wiemy, że jako chrześcijanie oklaski wyrażają szacunek, a w Piśmie Świętym oznaczają oddawanie czci, a więc także są formą modlitwy. Więc jeżeli dla młodych może to być inspirujące, chcemy zrobić już go od godziny czwartej rano, kiedy jeszcze młodzi nie zjadą się do tej hali, oficjalne rozpoczęcie, które będzie pokazywane w internecie, gdzie rozpocznie się pierwszy rekord bicia oklasków. Przewidujemy sześć godzin bicia oklasków, który mam nadzieję zapiszemy w, w jednej z ksiąg wymienionych przeze mnie teraz. Tak by młodzi, którzy przyjadą na godzinę dziesiątą, mogli zobaczyć finał tego, tego spektakularnego rekordu. Tak jak powiedziałem, w tej chwili w Księdze Rekordów Guinnessa mamy dwie godziny pięć minut. Zgłosiliśmy na sześć godzin. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. I chcemy, żeby, o ile spotkanie będzie w określony sposób transmitowane, bo będzie transmitowane dla wąskiej grupy, to znaczy dla tych, którzy będą chcieli się zapisać i otrzymać specjalne linki, żeby nie było transmitowane wprost w internecie dla wszystkich, dla tych, którzy rzeczywiście będą chcieli z tego skorzystać, to o tyle oklaski, które będą trwały przez te kolejne godziny, chcemy transmitować w całości, tak żeby budzić, inspirować, zadziwiać, nawet prowokować do tego, że ktoś zacznie wyzywać i się za-, zainteresuje, po co te oklaski, a one będą miały konkretny sens, to znaczy chcemy przez to, skoro może być to jedna z form modlitwy, którą wielokrotnie odczytujemy w psalmach, może być to forma modlitwy ofiarowana o pokój, to dlaczego z niej także nie skorzystać, pokazując ją jako formę w wielu miejscach zaniedbaną, bo przywykliśmy klaskać artystom, przywykliśmy klaskać sportowcom, przywykliśmy klaskać politykom. Natomiast to klaski dla Pana Boga może nieco szokować, ale jednocześnie bardzo mocno inspirować. I drugi rekord, który chcielibyśmy pobić, to jest rekord największej religii świata. Co to znaczy największa religia świata? W Księdze Rekordów Guinnessa mamy lekcje, zarejestrowane lekcje historii, geografii, matematyki. Nie mamy lekcji religii. Lekcja religii, żeby mogła rzeczywiście trafić do księgi, na przykład Księgi Rekordów Guinnessa, musi mieć przynajmniej dwieście pięćdziesięciu uczestników i musi trwać pół godziny w części teoretycznej i pół godziny w części praktycznej. Kiedy telefonowałem do Biura Księgi Rekordów Guinnessa, powiedziano mi, że część praktyczna to na przykład kiedy ksiądz e, zaprosi tych uczestników i oni będą powiadomieni o tym, że będziecie odmawiać różaniec. Zdziwiłem się tym bardzo, ale stwierdziłem, że rzeczywiście y, ciekawa formuła i niezbyt trudna dla tych, którzy po zakończeniu spotkania, czyli o godzinie szesnastej na tę godzinę chcieliby zostać, żeby w takim rekordzie wziąć udział i znowu, żeby dać się zainspirować, żeby zobaczyć, że no, kiedy jesteśmy razem, możemy coś, czego nie możemy w pojedynkę. To tak jak Kościół naucza nieustannie, że spodobało się Bogu zbawiać ludzi we wspólnocie, a nie w pojedynkę. No, w związku z tym takie dodatkowe atrakcje, które mamy nadzieję, że choć trochę zainspirują także wobec, wobec tego, co można razem robić. Oczywiście wśród ciekawostek, bo zapewne Państwo zobaczycie na stronie internetowej, którą tuż po konferencji prasowej odsłonimy, i będzie tam dużo ciekawostek typu mobilny konfesjonał, ten najstarszy mobilny konfesjonał, bo kiedy mobilny konfesjonał blisko dziewięć lat wyjechał z Koszalina na ulicę miast, to w tym czasie pojawiło się w Polsce i na świecie kilka podobnych aut. Natomiast dla młodych jest to interesujące, jest to ciekawe, oni przychodzą, oni się spowiadają, oni chcą czasem zrobić sobie, może to dziwnie zabrzmi, selfie z mobilnym konfesjonałem. Jeżeli to, to ich inspiruje, jeżeli na Lednicy większość zdjęć to nie były nawet zdjęcia dotyczące kapłanów spowiadających, tylko mobilnego konfesjonału, który tam stał i posługiwał jako, można powiedzieć, rekwizyt pomagający w tym, żeby coś fajnego zobaczyć, z czymś dobrym się zainspirować, to dlaczego z tego nie korzystać? Tak samo w naszej diecezji, jako jedynej diecezji w Europie, bo nie mówimy o świecie, w świecie funkcjonują kaplice mobilne, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, no mamy kaplicę z Najświętszym Sakramentem. To nie jest normalna sytuacja. Z błogosławieństwem biskupa taką kaplicę, jak Państwo wiecie, stworzyliśmy dwa lata temu i ona służy na rekolekcjach, misjach, na przystani z Jezusem, na przystanku Jezus. Także zechcemy, żeby przynajmniej zewnętrznie zakupiony już pojazd, właściwie przyczepa, która będzie inspirowała młodych ludzi, mamy nadzieję, w najdłuższym rachunku telefonicznym świata, choć jeszcze nie do końca przerobiona, żeby ona też stanowiła miejsce inspiracji, przynajmniej przez już zewnętrzną grafikę, która wtedy się pojawi, a dopiero ten Ten pojazd będzie zaprezentowany w lipcu na przystani z Jezusem. To z takich atrakcji, które, o których już dzisiaj mogę powiedzieć, bo ich będzie więcej wobec tego wszystkiego, co przygotowujemy na tego dwudziestego pierwszego marca. Czy można zapisać się na wydarzenie i w jaki sposób? Wykorzystujemy do tego e, takiego dystrybutora, który się nazywa Ekobilet. Na spotkania z ojcem Szustakiem przez ten Ekobilet są rozprowadzane wejściówki, więc wykorzystujemy i wchodzimy w to miejsce. Dlaczego chcemy zrobić właśnie bilety, symboliczne bilety? Żeby po pierwsze młodzi ludzie mogli coś ofiarować innym. Myślimy tutaj o tym, żeby całą kwotę z biletów, czyli całe pięć złotych od osoby, pomniejszone o prowizję, którą pobiera, pobiera Ekobilet, to są grosze, przekazać, przekazać na, żeby całą, całą kwotę przekazać na wsparcie szpitali, które dzisiaj potrzebują opatrunków uciskowych, opatrunków próżniowych i tego sprzętu, który już dwoma transzami z Caritasem wysyłaliśmy na Ukrainę. Więc będzie to szansa, żeby całą kwotę ze sprzedaży biletów przekazać tym, którzy tego najbardziej potrzebują. Pierwszy bilet został zakupiony przez naszego pracownika fundacji, <laughs> więc to jest symboliczne pięć złotych. I zwyczajnie sala jest tak rozpisana, że jeśli Państwo wejdziecie na stronę usprawiedliwieni dwadzieścia jeden zero trzy kropka p l, to każdy może wybrać odpowiednie miejsce i zwyczajnie taki bilet dostaje na maila tuż po opłacie blik, po rejestracji, po, po zameldowaniu się tam na tej sali. To jest dla nas z jeszcze jednego powodu ważne. Jeżeli ja dostałem pytania, skąd mamy pewność, że gdy dojedziemy z Polski, będą miejsca. Jeżeli na wcześniejszym spotkaniu w Stadionie Młodych mieliśmy czterdzieści tysięcy prawie biletów sprzedanych, to nie wiemy, w jak, jaki sposób po pandemii będzie się to spotkanie cieszyło frekwencją, popularnością i wszystkim. Natomiast nie chcemy doprowadzić do takiej sytuacji, że ktoś, kto przyjeżdża autokarem, nie będzie mógł wejść na halę. Ze względów bezpieczeństwa, ze względów organizacyjnych chcemy, żeby to miało ręce i nogi. I jeżeli młodzież jest w stanie dać y, przykładowe dwadzieścia złotych tak, na, na spotkanie lednickie, czy jakiekolwiek inne spotkanie dla młodych i gromadzi to spotkanie tysiące młodych ludzi, to ta symboliczna kwota, e, wierzymy, że to będzie coś, co nie spowoduje w jakikolwiek sposób problemów, jeśli dojeżdża Słupsk, Piła, szczególnie w naszej diecezji, bo tak jak powiedział ksiądz Krzysztof, e, jako partner tego wydarzenia, razem organizując te wydarzenie, e, możecie Państwo przez stronę usprawiedliwieni dwadzieścia jeden zero trzy kropka p l wejść na stronę, nową stronę Duszpasterstwa Młodzieży, gdzie jest ona zalinkowana o tym młodym winie, tam można też poczytać. Jest to też promocja tego wszystkiego, co się dzieje w kontekście Duszpasterstwa Młodzieży. No to No to po prostu korzystamy z wszystkich możliwych rzeczy, które dzisiaj technika nam ofiarowuje. Jeżeli w średniowieczu budowano ogromne katedry, które imponowały pięknem, to my dzisiaj wynajmujemy najnowocześniejszą technikę estradową na najwyższym poziomie w Polsce. E, Ludzi, którzy robiąc koncerty dla Sanah i innych, e, zrobią to, co zaproponujemy młodym. Dlaczego mamy nie skorzystać z tego, co jest na najwyższym poziomie, jeżeli przygotowujemy coś dla, jak to się mówi biblijnie, króla królów i pana panów? Bo przecież spotkanie jest wcelowane czy wycelowane jako także forma spotkania z Panem Bogiem. Choć jednodniowa forma, to także taki wymiar będzie, będzie to miało.
Ilu uczestników może zmieścić się na wydarzeniu?
Z tego, co widziałem na prospektach tej hali, to nawet na y, imprezie disco polo bawiło się tutaj prawie pięć tysięcy osób, ale my przewidujemy, przewidujemy około trzech tysięcy uczestników y, i, i tyle też biletów przygotowaliśmy na to spotkanie. E, więc mamy nadzieję, że, że hala się zapełni w całości.
Czy to jednorazowa akcja, czy będzie więcej takich wydarzeń?
Dobre pytanie. Na pewno pierwsze Usprawiedliwieni dwadzieścia jeden zero trzy. Na pewno będziemy się przyglądać wobec tego e, i biblijnym, w biblijnej odsłonie jest napisane: wszystko badajcie, nad wszystkim się zastanawiajcie, a co jest dobre, to zachowujcie. Jeśli przyniesie to dobre owoce, a widzieliśmy o rekolekcje, które rzeczywiście młodych ludzi zainspirowały, które przynosiły ogromnie piękne owoce. Czy widzimy też, co się dzieje na Skrzatuszu? To ksiądz Krzysztof może więcej powiedzieć. Ja, kiedy obserwowałem jego, jego y, piękno pracy z młodzieżą w Skrzatuszu, to, to pomyślałem sobie, ja cię, y, ksiądz Andrzej już oddaje tę pałeczkę, a on już przejął ją w całości. <laughs> Więc, więc myślę, że jeżeli ta współpraca będzie się rozwijała, no to, to, to niewykluczone. Nie chcę, nie chcę jakby wyprzedzać, nie chcę stawiać wozu przed konia. Natomiast jak to będzie wyglądało, jakie to będzie dalej miało wymiar, tak? Natomiast na pewno, natomiast nie jesteśmy zamknięci na, na współpracę, czy na to wszystko, co z tej współpracy będzie wynikało.
A gdyby tak doprecyzować taki wiek y, uczestników, których zapraszacie, bo Nastolatkowie, młodzież, ale jakoś tak wiekowo liczycie na jakąś konkretną grupę docelową?
Znaczy dla nas ważną rzeczą jest to, że na Stadionie Młodych znaleźli się zarówno dorośli, którzy zorganizowali grupy, wychowawcy, katecheci, e, nauczyciele, jak i młodzi, naj, w najróżniejszym wieku. Większość byli to nastolatkowie. Natomiast jak tutaj odpowiedzą ci, którzy, do których to zaproszenie jest skierowane, my wiemy, że chcą się włączyć to także rodzice, którzy chcą przyjechać ze swoimi dziećmi. Wiemy o tym, że chcą się włączyć e, nawet niekoniecznie katecheci, tylko wychowawcy, którzy nie wiedzą, co w tym momencie zaproponować, bo szkoła nic nie proponuje tego dnia, a wiemy, że w różny sposób też młodzież podchodzi do tego dnia, więc chcą zaproponować coś, co będzie alternatywą, więc trudno nam określić. Na pewno nie chodzi nam o małe dzieci, chociaż jak one przyjadą, to i tak się nie, nie będą nudzić, bo będą tutaj dla nich najróżniejsze atrakcje przygotowane. Jak i nie chcemy celować tym, że teraz zrobimy zjazd y, y, osób dorosłych, choć liczymy na ich pomoc, bo wiemy, że bez tej pomocy młodzi ludzie nie przyjadą. Jeżeli ktoś, nawet katecheta, tak, który tego dnia bierze kilka osób w busika czy w samochód, przywożąc te osoby, bo mamy konkretne też pakiety, które przygotowujemy dla wychowawców, nauczycieli, także dla samych uczniów, bo każdy dostanie na starcie książkę e, wobec chociażby tego, co dzisiaj się nazywa e, okropnym stanem polskiego czytelnictwa, jako inspirację do tego, żeby się rozwijał, to mamy nadzieję, że te wszystkie rzeczy zaowocują jednym wielkim sukcesem no, tych wszystkich, którzy nad tym spotkaniem pracują już od kilku miesięcy.
Docelowo jest to raczej grupa szkolna ze względu na, na inicjatywę, która była podjęta, żeby zagospodarować ten dzień. Ten dzień, który w szkole może być niezagospodarowany. Chcemy wyjść z inicjatywą dla, dla młodzieży szkolnej, która naturalnie też w przestrzeni internetowej, gdzie internetowo, internetowo są zapisy, internetowo są zapowiedzi, są znani ludzie z TikToka, gdzie, gdzie ta młodzież jest, to jest to dla nich automatycznie trochę bardziej atrakcyjne i myślę, że, że to jest grupa docelowa. Mam nadzieję, że, że do niej trafimy. Wszystkie informacje do, na, dotyczące tego, jak czas jest zagospodarowany, są na stronie internetowej, która właśnie dzisiaj rusza. Między innymi jest też czas na posiłek, oczywiście tak zagospodarowany, żeby uczestnicy mszy świętej, która jest po posiłku, mogli ten czas mieć też postu eucharystycznego przed przyjęciem Pana Jezusa, ale więcej informacji to odsyłamy do strony chyba najlogiczniej.
Oczywiście wiemy z badań księdza doktora Remigiusza Schauera, że młodzież po ostatnich rekolekcjach bardzo mocno była zainteresowana modlitwą wstawienniczą.
i tym, że przyniosło to ogromny owoc. Natomiast nie chcemy zrobić sytuacji, w której rodzice nie wiedzieliby o takiej modlitwie i nie chcemy zrobić w jakikolwiek sposób problemu, więc wszystkie osoby, które będą zainteresowane modlitwą wstawienniczą, tak jak robiliśmy to na rekolekcjach, na przykład na hali w Słupsku, musiały przyjść z deklaracją od rodziców, że taka modlitwa będzie także ich udziałem. Te osoby, które są poniżej osiemnastego roku życia, żeby nie było żadnych kontrowersji, żadnych problemów. Będzie też możliwość skorzystania ze spowiedzi, prawda? Oprócz tego, co ksiądz Krzysztof tutaj powiedział w kontekście chociażby zapewnienia posiłku, czy tych atrakcji, które będą mogli oni zobaczyć na poziomie chociażby ustanowionego rekordu jednego czy drugiego, czy włączenia się w taki czy inny efekt. Wierzymy, że te rzeczy, które zgromadzimy, no bo nie oszukujmy się, jako diecezja mamy jedyny w świecie najdłuższy rachunek telefoniczny świata, który ma cztery tysiące pięćset siedem stron i może nas, dorosłych, to nie inspirować, ale młodzi chcą, przepraszam, mieć z najdłuższym rachunkiem telefonicznym świata zdjęcie. Dlaczego? Proszę zapytać młodych. Dlaczego fotografują bardziej mobilny konfesjonał jako atrakcję, jako ciekawostkę, niż to, że ktoś się spowiada? To jest przywilej młodości, że chcą pokazać coś, w czym uczestniczyli, gdzie byli. No my obserwowaliśmy to po ostatnim spotkaniu na stadionie, kiedy tysiące osób wyjęło nagle telefony i zaczęło filmować coś, czego ja jako dorosły mężczyzna nigdy bym nie sfilmował, ale oni to uchwycili. Dla nich to było ważne.
Czy spodziewacie się takiego doświadczenia mocy Bożej jak na rekolekcjach wielkopostnych, które odbywały się na halach, i czy będzie czas świadectw?
Z tego co wiem, po Bogu można spodziewać się wszystkiego, więc jesteśmy na to przygotowani. Jesteśmy gotowi, jesteśmy zwarci i chcielibyśmy, żeby Pan Bóg y, zrobił to na bogato. Mieliśmy wiele doświadczeń, kiedy naprawdę działał niestandardowo i dajemy, chcemy dać mu do tego prze-, przestrzeń. Mimo że zapraszamy tych y, sławnych tiktokerów, to nie na zasadzie takiej, że nie wiem, oni z kartką wystąpią i Bóg nie będzie miał żadnej przestrzeni. Jeżeli chcemy poprowadzić drogę krzyżową, no to wiemy, że to będzie ten moment, kiedy naprawdę Bóg dotyka łaską. No nawet ja się wzruszam, kiedy myślę o tym, że mogliby wysłać es em es-a do mamy czy do taty, nie? W tej, tej po prostu drodze, drodze krzyżowej. To naprawdę to są takie momenty, gdzie czasem nie trzeba wiele, żeby się zadziało wiele. Tak samo jeśli chodzi o, o modlitwę. Ym, przez te lata, kiedy głosiliśmy właśnie rekolekcje na różnych halach, naprawdę widzieliśmy cuda. I to tak niesamowite cuda, chociaż już nie mówię o cudach, gdzie ktoś został uzdrowiony, bo to są takie naprawdę niesamowite cuda, w których dobrze jest uczestniczyć, ale chyba jedne z piękniejszych takich działań, kiedy na przykład dochodziło do pojednań w szkole, zwaśnionych ludzi, którzy ze sobą nie rozmawiali, czy do pojednań w rodzinie, czy do powrotu właśnie do Boga w sakramencie pokuty i pojednania, kiedy kapłani mówili świadectwa o tym, jak ich to wzruszało, spowiadając młodych ludzi Taką też ich szczerością. Będzie czas świadectw w czasie też Drogi Krzyżowej. I my wiemy też, wierzymy też w to bardzo mocno, że te świadectwa wygłoszone przez młodych będą dotykały serc. Natomiast jeszcze dokładnie nie, nie, nie jesteśmy pewni, czy będzie taka przestrzeń jak na rekolekcjach szkolnych, bo być może to by się skończyło około dwudziestej drugiej, bo naprawdę młodzi chcą mówić świadectwa. Ale jeżeli będzie taka przestrzeń, czemu nie?
E, oprócz tych młodych ludzi, którzy, których już mamy, e, my jeszcze poszukujemy młodych ludzi do świadectw. Czyli Droga Krzyżowa, o której wspomnieliśmy tutaj, ona będzie z jednej strony przygotowana czy, czy poprowadzona przez tych znanych, najbardziej znanych w Polsce tiktokerów. Natomiast oprócz nich będą także jeszcze inne osoby rozpoznawalne w Polsce w zupełnie innych funkcjach, co będziemy stopniowo odsłaniać na stronie Usprawiedliwieni dwadzieścia jeden zero trzy. Natomiast młodych ludzi poszukujemy na dzień dzisiejszy, którzy chcieliby, odkryli Pana Boga i chcieliby w tym czasie po prostu też zaświadczyć przed innymi. Wiemy, jakie to miało konsekwencje i, i skutki takie bardzo pozytywne na wcześniejszych rekolekcjach, chociażby odbywających się na tej hali.